Dzień dobry, dzień dobry moje piękne. Czy są tutaj właścicielki opadającej powieki? Dzisiaj taki makijaż, dziewczyny. Krok po kroku pokazuję, jak wykonać, jakich produktów użyć do zrobienia takiego oczka. No i jeśli masz opadającą powiekę, jeśli chciałabyś nauczyć się zrobić mocniejszego makijażu albo poznać jakąś nową technikę, to jest taka moja, nieidealna technika robienia makijażu, ale przez to bardzo prosta dla każdej kobiety, to ja zapraszam Ciebie na króciutki filmik. Do zobaczenia. Zaczynam od bazy pod cienie, którą nakładam paluszkiem, wklepując w całą powiekę. Czekam chwileczkę, aż się tutaj ładnie wchłonie. Biorę pędzelek, paletkę skomponowaną indywidualnie pod swoje potrzeby. Ja kocham brązy, lubię klasykę, jeśli chodzi o makijaż oka. I to jest też taki makijaż, który będzie pasował nam do wszystkiego, jeśli chodzi o ubiór. I zaczynam od najjaśniejszego cienia. Natomiast jeśli Ty lubisz na przykład, nie wiem, fiolety, zielenie, można dobrać taką paletkę, która będzie odpowiadała Twoim potrzebom, Twoim upodobaniom. Natomiast ja też osobiście polecam każdej z nas taką paletkę z klasycznych brązów złożoną. Nakładam najjaśniejszy cień na wewnętrzny kącik oka oraz pod łukiem brwiowym. Do tego potrzebujemy takiego miotełkowego pędzelka. Wszystkie produkty, które pokazuję tutaj, są dostępne, więc jeśli potrzebujesz produktów, które właśnie w taki szybki, precyzyjny sposób namalują Twoje oko, to pisz tutaj magia makijażu oka. A ja już teraz przechodzę do kredki. Kredka wodoodporna, nakładam ją, zobacz, w taki niedbały sposób tutaj na zewnętrznym kąciku. Myślę, że to jest taka nawet 1/4 górnej powieki przy rzęskach. Jak Ci się naciapie, to ja specjalnie celowo pokazuję tutaj taką metodę, która jest dla kobiet, które są początkujące i chciałyby zrobić takie oczko. I to, co mi się tutaj naciapało, wyciągam w górę. Patrz, pamiętamy o tym, że jeśli wyciągamy cienie w górę, to żeby one nie opadały nam tutaj, bo zrobi nam się smutne oczko, wyciągamy możliwie jak najbardziej. Można sobie sprawdzić, dokładając właśnie w taki sposób pędzelek i wyciągamy w górę. Jeśli mamy opadającą powiekę, pamiętamy, żeby kredka, cień było powyżej tej opadającej powieki, żeby to wyciągnąć tutaj możliwie jak najbardziej do góry. Bo jeśli będziemy pamiętały tylko o ruchomej powiece, no to cały makijaż nam się schowa, a przy opadającej właśnie chodzi o to, żeby to możliwie jak najbardziej wyciągnąć. I tak to wygląda. Pozostałości z pędzelka nakładam tutaj, ale możemy też jeszcze dołożyć odrobinę między włoskami. Zobaczcie, dokładam ociupinkę tej kredki, którą rozetrę I ona tak mniej więcej do połowy jest roztarta. Mamy jeszcze coś na pędzelku, to możemy troszeczkę dalej. I wracamy do paletki. Biorę paletkę, wyciągam pośredni cień i wklepuję w powiekę. W górną powiekę wklepuję ten pośredni cień. Wklepuję, wklepuję, wklepuję. Dodaję najciemniejszego cienia, którym wyciągam jeszcze to oko. Biorę kuleczkę pędzelek i ten sam ciemny cień ląduje na dół. Chodzi o to, żeby teraz troszeczkę to oko pociągnąć w dół tym cieniem, ale pamiętając, żeby nam się tutaj wszystko ładnie połączyło. Biorę jeszcze sobie taki piękny, rozświetlający cień, który nałożę sobie tutaj na to przejście. Ten sam cień mogę wykorzystać jako rozświetlacz na czubeczku nosa i tutaj na łuk Kupidyna. Genialna paletka, która naprawdę będzie mogła być wykorzystywana na różne, różne sposoby. Jeszcze tutaj próbuję sobie to wszystko ładnie połączyć. Jeśli coś nam się oddziela, to zawsze tym pośrednim cieniem możemy tu wszystko połączyć. Staramy się używać jak najmniej tego najciemniejszego cienia, dlatego że to zawsze nim jest szansa, że coś tam popsuje się, jeśli chodzi o makijaż oka. Magia makijażu oka. Pisz tu w komentarzu, jeśli chciałabyś zestaw produktów właśnie do makijażu Twojego oka. A jeszcze tutaj na koniec dodam, że używam tuszu, który jest idealny na lato, który zrobi nam efekt panoramicznych rzęs, a jeszcze dodatkowo je wypielęgnuje, ponieważ mamy tutaj kompleksy witamin, które pielęgnują moje rzęsy. Ale to, co najważniejsze, nie kruszy się, nie odbija się, jest idealny nawet na upalne dni. Nie jest wodoodporny, więc nie obciąża nam rzęs, ale świetnie się sprawdza nawet w trudnych warunkach.
Mamy to, mamy to, magia makijażu oka zrobiona, czyli makijaż na opadającą powiekę i nie tylko. Jeśli ten filmik był dla Ciebie wartościowy, możesz go udostępnić. Za każde udostępnienie, lajka, komentarz bardzo, bardzo dziękuję. Dziewczyny, pomagacie mi tym samym dotrzeć do szerszej grupy odbiorców i pomóc większej ilości kobiet w tym, żeby na przykład mogły sobie robić taki makijaż. A jeśli potrzebujesz tych produktów, które dzisiaj użyłam do dzisiejszego makijażu, napisz tutaj magia makijażu oka i odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej. Ja wyślę Ci listę tych produktów, które będę mogła w najbliższych dniach zapakować i wysłać do Ciebie. I na koniec jeszcze przypominajka, moje kochane, moje kochane, cudowne dziewczyny, pamiętajcie o tym, że jesteście wyjątkowe, jesteście ważne, możecie więcej niż się Wam wydaje, absolutnie więcej, zasługujecie na wszystko, co najpiękniejsze. Życzę Wam pięknego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmikach, postach, roleczkach. Bye!